Ziemia nigdy nie będzie twoja.
To nasza planeta, należy do ludzi. Nie pozwolimy Venomoidom nad nią zapanować.
Zdobędziemy tę planetę. Wkrótce ogarną ją ciemności, tak jak każdą naszą zdobycz w kosmosie.
Teknomen. Poświęcenie.
Jesteś pewny, że dacie radę? Może wezwiesz posiłki?
Bardzo zabawne, Blade.
Gdy Blade i jego brat Sabre toczą śmiertelny bój, w tym samym czasie ich siostra Sara leży w szpitalu kosmicznych rycerzy, walcząc o życie.
Jej stan jest bardzo poważny. Ach. Czy moglibyśmy coś dla niej zrobić?
Na przykład co? To już nie zależy od nas, Meki.
<laughs> To całkiem niezłe być Teknomenem. Ciekawe, czy można tak na stałe. O-o! Niezły strzał, Pega! Słuchaj, Blade, nie chcę cię martwić, ale twoje pół godziny wkrótce się kończy. Uważaj! Ej, koleś, ja naprawdę mówię poważnie. Jeszcze chwila, a przekroczysz swój czas!
Słyszę cię, Ringo. Zaraz ci załatwię. Uwaga! Raz, dwa i trzy!
Tylko tyle potrafisz, Blade? Narobić huku i uciec? Mnie nie uciekniesz, bracie, za późno. <laughs>
O! Co się stało?
Ringo, czy Sabre wyzwał was na pojedynek? To było do przewidzenia.
Sara.
To już trwa 4 godziny. Nie wiemy, co wywołało u niej taką aktywność fal mózgowych.
To zły sen.
To banda Sabra. Usiłują zrównać to miejsce z ziemią.
Uszkodzili system zasilania. Jeszcze kilka takich uderzeń, a nie będzie czym ratować Sary.
Z wyjątkową zawziętością Sabre i jego towarzysze atakują centrum dowodzenia kosmicznych rycerzy.
Kiedy byliśmy dziećmi, bawiliśmy się w chowanego. Pamiętasz, Blade?
Sprawdź, Mac, jak trzyma się nasze centrum dowodzenia. Mam poważne obawy.
Komandorze Jamison, tu porucznik Macmillan z dowództwa Sił Sprzymierzonych. Czy pan mnie słyszy?
Bardzo wyraźnie.
Całe szczęście. Generał Galt uruchomił systemy startowe bomby ultronowej. Zaczęło się już odliczanie.
Jak dawno?
Przed chwilą, tuż przed uzyskaniem połączenia z panem. Wiem, że złamałem przepisy, ale ktoś musi ich powstrzymać, póki nie jest za późno.
Popiera pan niesubordynację, komandorze? Zadziwia mnie pan.
Galt, wstrzymaj odliczanie.
Daj spokój, Jamison. Nie możesz mi wydawać rozkazów. Poza tym, jeżeli zaczęło się odliczanie, nie można go już zatrzymać. Za 20 minut bomba zostanie wystrzelona, a do ciebie należy jedynie powstrzymywanie wroga.
To obłęd. To nie ma sensu.
Niech pan nie będzie takim pesymistą. Wykonujmy swoje zadania, a na pewno wszystko się uda. Życzę powodzenia.
Generale Galt, niech pan będzie rozsądny. Czy nie uważa pan, że...
Wyłączył się. Ten człowiek jest głupszy niż dopuszczają przepisy.
Odliczanie trwa. Poziom energii ultronowej poprawny. Kondensator integralny sprawny. Systemy celownicze i naprowadzania sprawne. Stabilizatory i tarcze blasterowe sprawne. Wszystkie systemy gotowe do odpalenia, generale.
Świetnie. Wszystkie wielkie zwycięstwa wymagają ofiar i tym razem nie może być inaczej. Kilka bilionów zabitych nie jest wygórowaną ceną za to zwycięstwo.
Już pora, Blade, żebyś się nam pokazał. Ja i moi przyjaciele chcemy zakończyć rozgrywkę.
Uwaga! Ten szaleniec Galt uruchomił bombę ultronową. Ma zamiar zniszczyć pierścień kosmiczny.
On naprawdę oszalał.
Nie docenialiśmy go.
Daj spokój, nie żartuj sobie.
Wkrótce się przekonasz, czy ja żartuję, czy nie.
Mac, chcesz powiedzieć, że nie można tego zatrzymać?
Chyba tylko Teknoman może to zrobić.
Komandorze, jeśli jeszcze raz poślemy Blade'a, oni będą tam na niego czekać.
Trzeba więc działać szybko i ostrożnie.
Ale oni mają na oku wszystkie wyjścia.
Nawet otwory wentylacyjne?
Ach, rzeczywiście o tym nie myślałam.
Jeden jest o 2 kilometry stąd.
Ale czy zdoła wydostać się niezauważony?
Istnieje taka możliwość.
Potrzebna jest dywersja. Jeśli odwrócę ich uwagę błękitną planetą, to może się uda.
Ale Ringo!
Możesz mi wierzyć, bardzo chętnie posłuchałbym innych rad, ale mówiąc szczerze, nie potrafię. A ty, Star?
Maggie, czy można by zwiększyć prędkość Teknobota dodatkowym dopalaczem?
Mhm, nie widzę przeszkód.
No pewnie. Możemy zwiększyć moc Teknobota na tyle, by mógł dogonić bombę, zanim ona osiągnie swój cel.
No i co ty na to, Blade? Wiem, że nie chcesz rozstawać się z siostrą, ale poleciałbyś?
Tak.
Hmm?
Tak, musisz polecieć, Blade.
Oszczędzaj siły.
Oni liczą na ciebie. Nie martw się o mnie, nic mi nie będzie.
Sara.
Pomyśl, jakbym się czuła, zatrzymując cię przy sobie, gdy w grę wchodzi ludzkie życie. Nie mogę się na to zgodzić. Proszę cię, Blade, leć. Leć.
Dobrze. Polecę, ale chcę, żebyś mi coś obiecała.
Będę na ciebie czekać. To chciałeś usłyszeć?
Przyrzeknij.
Oczywiście. Nigdzie się stąd nie ruszę, zanim jeszcze raz nie pójdziemy na plażę, jak kiedyś, kiedy byliśmy dziećmi.
Teknobot gotów za 30 sekund, więc powinniśmy ruszać, Ringo.
Jasne. Zabawa się zaczyna. Uwaga! No, jazda, planetko, jazda!
Udało się. Nie zauważyli, że Teknobot opuścił centrum.
Tak, ale co oni zrobili z katapultą?
A więc jak na razie to był ostatni start błękitnej planety.
Nie tak prędko!
Ringo!
Nie!
No dawaj, w górę, w górę, Ringo!
No, to było łatwe. Nawet zbyt łatwe. Nie wierzę, że Blade był na pokładzie. To znaczy, że musi być jeszcze gdzieś w centrum dowodzenia.
Blade pewnie już poleciał.
Chyba tak.
Gdybym tak mogła. <laughs>
Nie obawiaj się o swojego brata. Jest dobry w tym, co robi. Wróci. Jestem tego pewna.
Ja także nie obawiam się o to, czy on wróci.
A o co, Sara? Proszę, powiedz mi.
Star, proszę opiekuj się nim, jak mnie już nie będzie.
Czerwony alarm! Personel pomocniczy przygotować się do ewakuacji. Przechodzić szybko do doków promowych. Centrum dowodzenia wkrótce ulegnie zniszczeniu. Wszyscy, którzy pozostaną pod ziemią, zginą.
Jeszcze tylko 3 minuty. Czujecie to? Czujecie zapach zwycięstwa? Czy czujecie, jak zmienia się bieg historii? Teknoman. Co to ma znaczyć? Po co tu przybyłeś?
Generale, niech pan przerwie odliczanie.
Jakie dalsze rozkazy? Mam przerwać odliczanie?
Przerwać odliczanie? Chyba zwariowałeś.
Właśnie chciałem powiedzieć to o panu. Pański plan to szaleństwo.
Szaleństwo? Ratowanie naszej planety nazywasz szaleństwem?
Zniszczenie kosmicznego pierścienia spowoduje śmierć milionów ludzi na całym świecie. I pan do tego zmierza.
30 sekund do startu.
Nie zawracaj mi głowy. Kontynuować odliczanie, nie przerywać!
W ten sposób niczego pan nie osiągnie. Pierścień kosmiczny to tylko jedna z baz Venomoidów.
Jasne, że tak twierdzisz, przecież to twoi przyjaciele.
Ich główna baza znajduje się z drugiej strony Księżyca.
Nie wierzę w ani jedno słowo, nikczemny zdrajco.
A więc chcesz postawić na swoim.
Nie dotykaj pulpitu kontrolnego. W ciągu ostatniej minuty odliczanie nie może być przerwane. Jakakolwiek próba przerwania spowoduje jedynie samo zniszczenie całej bazy. Możesz najwyżej obejrzeć sobie to widowisko. <laughs>
Jesteś szalony. Nie! Morderca.
Morderca? Ja ratuję całą ludzkość! <laughs>
Pegas! Szybciej, Pegas! Szybciej!
Wiemy, co może narobić taka bomba ultronowa. Pegas, maksymalna moc, maksymalna prędkość. Ognia!
Generale, co się stało?
Obszar G3, wyjście awaryjne zniszczone!
Ale komandorze, obszar G3 to...
Tak, to nasz obszar.
O nie!
Droga ucieczki odcięta. Jesteśmy uwięzieni. Powinienem był wcześniej zarządzić ewakuację.
Co teraz zrobimy?
Spokojnie. Wyłącz interkom.
Sara, co ty wyprawiasz?
Pozwól mi iść, ja muszę.
Nie, wracaj do łóżka!
O! Bardzo mi przykro. Już idę, Blade. Nie ma czasu. Dłużej nie zniosę tej bezczynności. Trzeba go ratować. Ratować ich wszystkich. Tylko trochę czasu. Tego mi potrzeba.
Im dłużej się ukrywasz, bracie, tym bardziej wszystkim szkodzisz. Sara, to ten tchórz cię przysłał, żebyś walczyła za niego.
Nie, to moja walka!
Muszę wracać do Sary.
Muszę się śpieszyć.
Coś nie tak, siostro? Nie jesteś w formie? Źle się czujesz? Hmm?
Trzymaj się.
Mam dosyć sił, żeby się z tobą rozprawić, potworze!
Zdrajczyni! Na naszym spotkaniu brakuje tylko Blade'a. Gdzie on jest?
Nie dostaniesz go! Już ja się o to postaram!
To ci się nie uda. Ty mnie na pewno nie powstrzymasz.
Sara!
Żegnaj, bracie, zapamiętaj mnie taką, jaką byłam!
Nie, Sara! Nie!
Blade! Nareszcie. Co jej się stało?
Sara! Och, Sara!
Przepraszam, Blade. Zostaniesz teraz sam. Wybacz mi.
Co się dzieje z Ringo i z błękitną planetą?
Chyba nic dobrego. Spokojnie, jeszcze nie tracę nadziei. Błękitna planeta może wytrzymać zderzenie nawet z asteroidą klasy G, prawda, Mac?
Tak jest, komandorze.
A więc szukajcie dalej.
Tu centrum dowodzenia do błękitnej planety. Ringo, czy mnie słyszysz? Ringo, odbiór! Podaj swoją pozycję! Dowództwo kosmicznych rycerzy do błękitnej planety! Dowództwo kosmicznych rycerzy do błękitnej planety! Czy mnie słyszysz? Ringo, odbiór! Odbiór! Ringo, podaj swoją pozycję! Ringo, czy mnie słyszysz? Ringo!
Wersja polska Master Film. Reżyseria Waldemar Modestowicz. Dialogi Jan Moss. Dźwięk Agata Wieczorek. Montaż Krzysztof Rustecki. Kierownictwo produkcji Beata Jankowska. Wystąpili Blade Jacek Rozenek, Ringo Piotr Adamczyk, Star Małgorzata Foremniak, Maggie Izabela Bukowska, Mac Adam Bauman, Tina Katarzyna Tatarak, Jamison Marcin Troński, Sabre Dariusz Odija, Sara Iwona Rulewicz, Galt Włodzimierz Bednarski, narrator Stefan Knothe i inni.